Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy odcinek na Skywarsach. Zmieniłam program do nagrywania, plus jeszcze gram na pełnym ekranie. Wcześniej grałam na zmieszanym ekranie, dlatego taki mały obraz był na YouTube. Ale teraz już będę grała od dzisiaj na pełnym ekranie, tak jak już mówiłam. I dzisiaj będą Skywarsy. Próbuję właśnie takiego jednego gościa zabić tutaj i coś, coś, coś nie wychodzi, jak na razie. Jestem na takich innych Skywarsach, bo wy pewnie inne Skywarsy znacie. Mm, tak, tak, to są jakieś takie, wiecie, chore Skywarsy. Nie obrażając autorów tego serwera. Ale ogółem fajnie się gra. Taki survival. <clears throat> I powiem wam, że już trzy razy tutaj wygrałam. I fajnie mi się tutaj grało, tak szczerze. A, dobra, jeszcze. O, dwa. I okej, będę mogła zrobić o tak. O. O, tutaj jeszcze mam. Mam nadzieję, że nikt się tutaj do mnie na razie nie dobuduje, bo będzie chamskie to, jak ktoś mnie zabije. No ale nic. Co będzie, to będzie. Bądź co bądź. Ja tutaj sobie żelazo przytopię już. O, jeszcze tutaj mam żelazo, to sobie je tutaj wykopię. Okej, no szybciej się kop. Bo się długo tak nie utrzymam na wodzie. Wow, tutaj jest tego więcej. No, tutaj jest pełno takich rzeczy poukrywane, dlatego trzeba się rozglądać. Ja już tutaj dokładniej chyba czwarty, czy tam nawet i szósty raz gram na tym serwie. I powiem wam, że nawet, nawet ciekawie jest tak kogoś pozabijać. Bo mnie jeszcze nikt nie zdążył jak na razie dotychczas zabić. Zawsze ja kogoś tutaj zabijałam. A może i to dlatego, że bardzo dużo czasu spędzam na P V P. Chociaż zawsze lamię w P V P, ale, ale na Skywarsach się przydaje. Dobra. Tutaj sobie, o, wykopię ładnie rzeczy. O, o, a tam u góry.
Okej. Nie, ktoś już tutaj jest u mnie. A nie, tym razem nie. Oczywiście, żeby nie było, trzeba sobie zrobić o wiele lepszy mieczyk. Co niektórzy tylko tutaj idą, dobudowuj, dobudowują się do tego centrum, tego całego. O, jak widzicie, ten już chce mnie tutaj od tyłu wziąć. Ale po moim trupie, bo ja cię zabiję jednym hitem. Chociaż żeby nie było. Craft... Nie. Niech nawet nie pamiętam, ile na spodnie było. E, jeszcze jeden. Spadaj, gnoju. Jesteś słaby. Pff. Lawą mi nic nie zdziałasz tutaj. Woła po prostu. Czy ja mam lepsze ity od niego. Zobaczcie, jak ja jestem tutaj ubrana. Jak, że jak shifta przytrzyma, to ja go nie widzę, ja go widzę. <clears throat> No. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja tutaj sobie już robię obudki. Będzie. Co ty mi tu szkła? A on chce mnie jajkiem zabić. No proszę. Ba nie no, pomysłowe. <clears throat> Całą zbrojkę sobie zaraz zrobię. I tyle będziesz gostku miał po tobie będzie. Ja ci jednym hitem zabiję. Mm, czego mi brakuje? Aha, hełmu. Czyli już chyba mam na hełm. No, proszę bardzo, cała zbrojka. No, dawaj, dawaj. No, super. Wygrałam. No to więc do zobaczenia. Cześć.